Witam Państwa. Dzisiaj chciałem powiedzieć kilka słów na temat wyboru do wyborów samorządowych, a konkretnie na burmistrzów, czy tam prezydentów miast, bo jak chodzi o te jakieś sejmiki, rady miasta, gminy, powiatu, się na tych sprawach w ogóle nie znam. Chodzi mi o szeryfów, konkretnie o szeryfów, o miastach, gdzie są, że tak powiem, są frukty, gdzie są układy, gdzie są pieniądze, gdzie można decydować jednak o dużych pieniądzach. I uważam tak, że w miastach do 10 tysięcy mieszkańców każdy, kto by chciał, że tak powiem, kandydować, powinien zebrać po 1000 głosów. Czyli załóżmy w mieście, załóżmy 10 tysięcy, znalazłyby się dwie albo trzy osoby, które by zebrały po 1000 głosów. I tak dalej. W mieście 100-tysięcznym, powiedzmy, każdy musiałby zebrać po 10 tysięcy głosów i tak dalej, i tak dalej. Tak powiem, żeby chodzi o jakoś 1/10 liczby mieszkańców. I tam byliby ludzie tacy czy sracy. Ważne jest tego, żeby później ludzie, którzy się podpisują pod tą listą, tam swoimi PSL-ami i innymi historiami, to byli ludzie wiarygodni, bo w przypadku, jeżeli ktoś złoży i na jednego, i na drugiego, to wtedy to jest to karalne. Musi być tylko, jeżeli ktoś kogoś popiera, to znaczy tylko jedną konkretną osobę i tam podpisuje swój PSL, który będzie skorygowany. Jeśli zrobi to powiedzmy na dwóch, to grozi mu kara od powiedzmy 3 lat do wzwyż. Na tej zasadzie. I później takich kandydatów załóżmy w takim mieście, załóżmy 10, 100-tysięcznym, weźmy na przykład 100-tysięcznym. Niech będzie takich kandydatów pięciu. Pięciu kandydatów się pojawiło, którzy już zebrali właściwą ilość głosów, powiedzmy w 100-tysięcznym, czyli 10 tysięcy głosów na łebka minimum. I ci kandydaci później podlegaliby tylko i wyłącznie losowaniu, czyli teleturniej Wielka Gra, proszę Państwa, ktoś tam wrzuca tych kandydatów do puli w jakichś kulkach, jeden kręci to korbko, tylko ten co kręci, to musi być też, tak powiem, sprawdzony, musi tam dookoła stać służby CBA, CBS, policja, wojsko, milicja, policja, USB, FBI i takie inne historie, żeby patrzyli, czy tam nie ma jakiegoś oszustwa. I kręci tym i wygrywa ten, który przez przypadek zostanie wyłowiony. I to ja uważam jest najbardziej sensowne, bo to po prostu jest taka loteria, bo między nami, proszę Państwa, dla tych ludzi, mieszkańców, czy miast 100-tysięcznych, czy 10-tysięcznych, czy jakichkolwiek innych, to nie ma znaczenia, kto jest ich tam szefem, powiedzmy, kto jest ich tym prezydentem miasta, bo to chodzi o układy bardziej polityczne, później rozdawanie, powiedzmy, koncesji takich czy innych historii. Także niech los rządzi, kto będzie tym najbliżej tych fruktów, kto będzie mógł, powiedzmy, się najbardziej się nakraść, czy tam wejść w jakie układy, albo przez przypadek może być jakiś człowiek uczciwy.
Ale to przypadek, że to będzie człowiek uczciwy, to jest takie same, że ten człowiek jest milionerem, albo że ten człowiek będzie, tak powiem, polityczny albo niepolityczny. Uważam, że to jest najrozsądniejsze, najbardziej takie odpowiedzialne, najbardziej takie rozumne podejście do wyboru szeryfa danego miasta. Uważam, że łut szczęścia to powinno być to, co spowoduje, że dana osoba będzie zajmowała takie prestiżowe i fruktowe stanowisko. Tak jest moje zdanie. Serdecznie pozdrawiam, hasta la vista.